Gospel dla zabieganych.
Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Żydów: Gdybym ja wydawał świadectwo o sobie samym, świadectwo moje nie byłoby prawdziwe. Jest ktoś inny, kto wydaje świadectwo o mnie, a wiem, że świadectwo, które o mnie wydaje, jest prawdziwe. Wysyłaliście poselstwo do Jana i on dał świadectwo prawdzie. Ja nie zważam na świadectwo człowieka, ale mówię to, abyście byli zbawieni. On był lampą, co płonie i świeci, wy zaś chcieliście radować się krótki czas jego światłem. Ja mam świadectwo większe od Janowego. Są to dzieła, które Ojciec mi dał do wypełnienia. Dzieła, które czynię, świadczą o mnie, że Ojciec mnie posłał. Ojciec, który mnie posłał, On dał świadectwo o mnie. Nigdy nie słyszeliście ani Jego głosu, ani nie widzieliście Jego oblicza. Nie macie także Jego słowa trwającego w was, bo wy nie uwierzyliście temu, którego On posłał. Badacie Pisma, ponieważ sądzicie, że w nich zawarte jest życie wieczne. To one właśnie dają o mnie świadectwo. A przecież nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Nie odbieram chwały od ludzi, ale poznałem was, że nie macie w sobie miłości Boga. Przyszedłem w imieniu Ojca mego, a nie przyjęliście mnie. Gdyby jednak przybył ktoś inny we własnym imieniu, to przyjęlibyście go. Jak możecie uwierzyć, skoro od siebie wzajemnie odbieracie chwałę, a nie szukacie chwały, która pochodzi od samego Boga? Nie sądźcie jednak, że to ja was oskarżę przed Ojcem. Waszym oskarżycielem jest Mojżesz, w którym wy pokładacie nadzieję. Gdybyście jednak wierzyli Mojżeszowi, to i mnie wierzylibyście. O mnie bowiem on pisał. Jeżeli jednak jego pismom nie wierzycie, jakżeż moim słowom będziecie wierzyli? Dzisiejsza Ewangelia pokazuje Jezusa, który rozmawia z Żydami. Jego słowa są pełne zatroskania. Choć trudne, to jednak pełne dobroci. Pragnie, aby mu uwierzyli. Nie chce, aby ktokolwiek rozminął się ze słowem zbawienia. On pragnie zawsze dobra dla każdego. Na każdym mu zależy. I o tym nam przypomina ta dzisiejsza Ewangelia. Każdy, również ja, jest dla niego ważny. On pragnie dać prawdziwe szczęście każdemu człowiekowi, także i mnie. Przypomina świadectwo Jana, który pragnął jednego – spotkać się z Mesjaszem. Świadczenie o tej prawdzie wypełniało całe jego życie. Ta Ewangelia pyta mnie o moją pasję świadczenia o wartościach ewangelicznych. Czy sam nią żyję? Czy jestem, tak jak Jan, napełniony pragnieniem spotkania z Mesjaszem i dawania świadectwa o nim? Czy umiem być jak Jan, lampą w dzisiejszym świecie, wśród swoich bliskich i dalekich? Jezus mówi, mówię o tym, abyście byli zbawieni. To znaczy w tych słowach zdradza najgłębsze motywy swoich działań. On chce dobra największego dla każdego człowieka. On chce zbawienia. Jezusowi bardzo mocno zależy na moim zbawieniu. Chce mnie obdarzyć szczęściem największym. Czy ja mu wierzę? Czy zależy mi na Jezusie?
Czy przyjmuję Jego słowo, które niesie zbawienie? Przywołam w swoich myślach tych ludzi, którzy pokazali mi Jezusa, którzy przekazali mi doświadczenie wiary, którzy dla mnie byli jak święty Jan lampą, lampą wiary. Uświadomię sobie tę prawdę, że to On postawił ich na mojej drodze, że posłał ich do mnie, abym uwierzył Jego słowu. Mam jednak skupiać się w swoim życiu na Jezusie, a nie na nich. Oni byli jedynie lampą, która świeci krótko. Jezus zaś jest tym, który jest światłością wiekuistą. W Ewangelii dzisiejszej Jezus zarzuca Żydom, że badają Pisma, a nie chcą przyjść do Niego, aby mieć życie. Ta Ewangelia pyta nas, czy moje spotkanie ze Słowem, to osobiste i to nawet na tej antenie, prowadzi mnie do żywych spotkań z Jezusem. Zaproszę Jezusa do tych miejsc mojego życia, do których do tej pory Go nie dopuszczałem. Pozwolę, aby napełnił światłem wszystkie ciemności mojego serca. W tej Ewangelii Jezus chce do głębi przyjąć mnie prawdą, że przyszedł do mnie, bo posłał Go Ojciec. Chce skłonić moje serce ku Ojcu. Wszystko, co robi Jezus, robi dla Ojca, w Jego imieniu, w jedności z Nim. To jest największe Jego pragnienie i cel wszystkiego, co czyni, by mnie doprowadzić do Niego, do Ojca, który jest samym życiem i szczęściem bez granic. On naprawdę wszystko, co czynił, czynił dlatego, że mnie kocha i dlatego, że kocha Ojca. Może ta Ewangelia dzisiaj, choć tak trudna do zrozumienia i przyjęcia, będzie motywacją, abym uświadomił sobie na nowo tę prawdę, że Ojciec za mną tęskni. Może będzie ona tym momentem, w którym zapragnę powrotu do Ojca. Jezu, spraw, abym uwierzył w miłość Ojca na nowo.
Gospel dla zabieganych. Chwila z Ewangelią.